Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w GeoGuessrze i po raz kolejny w turnamencie, w którym będziemy rywalizować o to, żeby może wbić się do okolic tysiąc pięćdziesiąt L O. Czy się uda? No zobaczymy. O ile nie popełnię takiej gafy jak w poprzednim odcinku w ostatniej partii, jeżeli ktoś nie widział, może zobaczyć, to może być dobrze. Ale no przekonamy się, wszystko wyjdzie w praniu. Ciebie, widzu, chciałbym tylko prosić na start o zostawienie łapki w górę i suba. I lecimy z tematem. Na start mamy przeciwnika Silvera trzy Polaka. To jest bardzo podejrzane. No, zobaczymy, no. Żeby to nie była jakaś pułapka tylko. Na start mamy Rosję. Wsio w dom, magazyn. Jakieś sklepy tutaj mają. Fajnie, fajnie. Eee, to jest taka... Mamy Omsk. Mamy Omsk. Okej, to było pod Tiumeniem, niedaleko Tobolska. Też dobrze. No ale byłem znacznie bliżej, więc jesteśmy dwa i pół tysiąca punktów do przodu. Chłop dał wschodnią Ukrainę. Poniekąd wiem dlaczego. Ponieważ bodajże w regionie donieckim można spotkać czarne auto czasami. Więc rozumiem jego decyzję. Dobra. To jest Senegal. To jest zielony Senegal, czyli e, tu raczej nie. To będzie ten południowy. Taki, a jednak nie. Tutaj zielono w Senegalu? Przecież tu są pustynie. No to ciekawe, że tak, taka różnorodność panuje w klimacie. W porządku. No, przeciwnik sobie zyskał trzysta punktów przynajmniej w ten sposób. Um, Okej. Co my tu mamy? Bardzo ładne domki. To jest jakiś region letniskowy chyba. Chociaż może tak sobie mieszkają. Na stałe, nie wiem, nie wiem. Jest to możliwe. Trzeba by było stąd wyjechać i sprawdzić, co tam za budynek jest taki duży, ale przeciwnik nie daje mi za bardzo czasu na to. To jest agresywny gracz, ewidentnie. Kurde, no nie wiem. Takie góry? Nie wiem. Damy Czarnogórę. Dobrze! Strzał. To był to kompletny strzał, muszę przyznać. To, to był strzał. Ja nie spodziewałem się, że to jest Czarnogóra. Naprawdę. Po prostu tak stwierdziłem, że gdzieś w Bałkanach to może być, ale że Czarnogóra nie powiedziałbym, nie? Okej, to jakieś boicho jest strasznie sucho. No dobra, no Boliwia, no. Damy Sucre. Tak pustynnie. Ogólnie, no, no, Oruro to było w Boliwii. Przeciwnik też wyczuł, dało La Paz. Co jest dla mnie jak najbardziej e, zrozumiałe. I ma to jak najbardziej sens. Okej. Żółte pasy na drodze, ruch prawostronny. Czy to jest Brazylia? Chyba ta. Ta, to jest Brazylia. Eee, ale gdzie? O jeny.
Okej, na zimę drzewa gubią ostro liście. Trzeba wziąć pod uwagę. Czyli no tu raczej nie gubią w okolicach równika, więc damy bardziej na południu. Mi się wydaje, że tutaj w Amazonii to raczej ta zimy takiej nie ma w Brazylii, nie? A jednak, no całkiem północno to jest. Spoko. Riacho das Neves. No, ważne, że byłem bliżej. Mimo wszystko, nie? To jest najważniejsze. Dobra. E, Żer... Żergetal. To jest w Kirgistanie. Karacin. Karacin. Karabauta. Kizył, Karakol. Nie wiem, damy Karakol. Tak dla jaj. No nie. Kara, Kyzył Yildiz. Kazań, Kuigan. Okej. W porządeczku. A to co mamy? To mi jedzie jakimś, hmm, może Włochy? Czy tam coś pisze może? Coś jest napisane? Coś ciekawego? Divieto. No pewnie, że tak. Italiano. Dobra, to damy to południowe bardziej Włochy. O, to było na Sycylii, ale przeciwnik dał w Portugalię, co było dużym błędem, gdyż dzięki temu wygrywam. Więc dobry start odcinka. To mi się podoba. Mamy dzięki temu tysiąc dwadzieścia cztery elo, więc zbliżam się do trzeciego Szweda. Może uda się jeszcze bardziej zbliżyć. Ok, tym razem będzie już po-, raczej trudniej, bo mamy przeciwnika z Czech o tysiąc czterdzieści elo, Sparrow trzy jeden osiem. Także witam, witam. Forma, formamos po hiszpańsku. Ahoj, mógłbym rzec wręcz. Arequipa. O! Oby to nie była pułapka. Oby to nie była pułapka tylko. Jak widzę taką wskazówkę, to nie ma co się zastanawiać, trzeba ryzykować, bo może mogę zyskać na tym sporo punktów. No dobra, to było niedaleko Arequipy w mieście Juliaka, Juliasa, a przeciwnik dał La Paz. To również jest dla mnie jak najbardziej sensowne. Dobra. Żółte blachy. Żółte blachy. Czy to jest Izrael? Tak, to jest Izrael. Dobra, no to damy w Tel Awiw po prostu klasycznie. A to było w Kiryat Gat. Też może być. Czemu nie? Dobra. Zobaczymy, co będzie tym razem.
Eee, I co mamy? To jest Kirgistan? Chyba ta. No raczej na pewno. No to brak roślinności, tak widać, że zimno tu jest. Balykchy, Tor Torugart, yy, Cold Water. Balykchy, Torugart. Dobra, szukam tych miast, tam miejscowości. Tu jest Bałykczy. Na południe. No dobra, no to jesteśmy gdzieś tu. Na tej drodze pewnie, albo na tej, może tu gdzieś. Koszkul, może w tych okolicach. Albo tu. Krasny Most, może być tutaj na przykład. No na pewno w tym regionie, więc o to się nie trzeba martwić. No, to było w tym regionie. Przeciwnik to... Nie, to ja, ja wyczaiłem trzy kilometry od celu. No, bardzo dobrze. Zawsze jakieś punkciki do przodu, jakby nie patrzeć. Eee, Japonia. Ale gdzie? Nie wiem. Więc walimy po prostu w Nagoję w miarę bezpiecznie, żeby pokryć mniej więcej obszar tej centralnej Japonii. Jest to dosyć płasko, więc to jest możliwe, że gdzieś pod Tokio na tych terenach uprawnych. No, pod miastem Niigata to było. Też może być. W miasteczku Agano. Eee, no cóż, dobra. Znowu Japonia? Chyba ta. No, to jest Japonia. Po raz drugi, więc znowu uderzamy w podobne miejsce. No, przeciwnik się śmieje, więc wie, że jest w Japonii. Zresztą nie ciężko to rozpoznać, tym bardziej, że jest low camera, która jest charakterystyczna właśnie dla Japonii i Szwajcarii. Byliśmy niedaleko jeziora Inawashiro, pod miastem Koriyama. Przeciwnik niestety był bliżej, więc zyskał nieco punktów. Dobra. E, język tajski, więc po prostu walimy w Tajlandię. Bez większego namysłu pod Bangkokiem, bo gdzie to jest, e, nie mam pojęcia. A mi się za bardzo nie chce w Tajlandii szukać, bo mogłoby to zająć za dużo czasu. No i to był słuszny strzał, byliśmy niedaleko Bangkoku. Przeciwnik agresywnie walnął w północ, nie wiem w sumie dlaczego w tym przypadku, ale ja na tym zyskałem, więc nie będę narzekać. E, dobra. A to co? Jakaś Australia. Albo R P A. O, ho, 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 ho. Musiałbym coś zobaczyć, jakieś wskazówki dostać. Na razie mam problem. A, bo tu jest... Oj, oj, oj. Teraz weź stąd wyjedź, muszę jechać w tą stronę. Tutaj. Tu, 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 tu. Tutaj muszę jechać. Tak jest, bo inaczej to ja ugrzęznę tutaj, w tym osiedlu. O, tutaj jest jakiś chyba wyjazd stąd.
Oj, oj, oj. No dobra, no. Załóżmy, że Australia. Damy Canberrę może. Perth. Nie wiem, po czym on wie, że to jest pod Perth. Na, nie mam pojęcia, ale gratuluję, nie? Nie wiem, nie wiem. Ja bym nie strzelał tam. Nie ma szans. Nie wpadłbym, że to może być pod Perth. Ej, ej, no niestety, czasami się tak zdarza. Teraz mamy przeciwnika z Danii, który jest w Goldzie jeden Incendiary. Ym, dobra. Co my tu mamy? Eni... A, Greka. To damy w Ateny. To jest grecka oczywiście. Nie wiem, nie wiem po czym. Może widział jakiś znak, albo coś, że jest to Perth, albo po prostu zna, w sensie kojarzy ten wygląd. Nie wiem, nie wiem. Możecie, jeżeli ktoś wie, może mi napisać, po czym on wiedział, że tam jest Perth. Może ja czegoś nie dojrzałem. Nie wiem. A teraz byliśmy w Koryncie. Niedaleko Aten w sumie, więc dobrze, jesteśmy na plus, punktowo. E, dobra, czy to jest Turcja? Yeşilhisar. Tak, to jest Turcja. Damy niedaleko Ankary, po prostu. Nie będę tutaj się za dużo rozwodził. Mm. Bezpiecznie myślę, taki strzał w miarę bezpieczny. Może mogłem bardziej na środek dać, niedaleko Kayseri. No ale... No, mogłem dać niedaleko Kayseri. No, bym zyskał kolejne kilkaset punktów, no ale... E, no ale cóż. E, białe auto. Czekaj, czy to jest Chile? Tak, to będzie Chile. Takie południowe dosyć, więc damy tutaj. To, to musi być Chile, no nie ma innej opcji. Taka ładna roślinność, piaszczyste drogi, to jest w Chile takie coś. Może gdzieś tu. No, myślę, że ta okolica jest dobrym gesem. A, to bardziej na północ było, pod Concepcion. Nie tylko Los Angel Angeles. No dobra, no sześćset punktów w plecy. Myślałem, że to bardziej na południe będzie. Lecz się myliłem. Jan Aqui. Jan Aqui. Czekaj, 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 czekaj. Kazachstan? Tak, to jest Kazachstan. Ehm, hmm. Stepowy Kazachstan. Cały zielony. Akol? Nie, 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 nie. Inaczej się pisało. Akczy? Nie.
Może tu coś będzie ciekawego? Żar, nie, to jest jakaś wiocha, to nie. To nic nie da. Tamten znak jakbym zobaczył, to by było lepiej. Czekaj, co tam pisze? A, coś tam. Kurde, chyba nie doczytam. To są jakieś wiochy chyba. Nie. Dobra, damy tu po prostu. Nie, to było pod Karagandą po prostu, okej, no. Prostornoje. E, chciałem dokładnie znaleźć, ale niestety nie miałem informacji, które by mi na to pozwoliły. Ale dobrze, że rozpoznałem, że to jest Kazachstan. E, dobra. No, w sumie, jak taki znak dajecie, możecie pokazać. Abach Exit. E, to jest irlandzki. Ta. County Meath. Okej, Meath. Nie wiem, co to za region. Meath. Czy to Meath? Mm, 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 mm. Dobra, damy Kildare, po prostu w miarę bezpiecznie, na blisko środka. Nie będziemy za dużo myśleć, bo raczej tego nie znajdę. C R G M jeden P P P Motorway. M jeden. No, po prostu pod Dublinem. No, okej. Przeciwnik to znalazł. Chwała mu za to. Niestety ja nie znalazłem, no ale. E, dobra. Czy to jest Kambodża? Chyba. No dobra, no nie będziemy myśleć agresywnie. Trzeba agresywnie zagrać. Jeżeli chcę wygrać, to trzeba tutaj cisnąć już. Tak, to jest Kambodża rzeczywiście, więc dobry guess. Mam nadzieję, że przeciwnik się, no, nie potknął się, nawet był bliżej, więc niedobrze. Sithor Kandal. Miejscowość. Przeciwnik nadal mnie pokonuje, to jest trochę niedobrze, bo nie chciałbym z gościem z Golda przegrać. Bułgaria. Walimy znowu agresywnie. Nie mogę dawać przeciwnikowi czasu do namysłu, po prostu musimy, jak, jeżeli wiem, to strzelam od razu. Nie, nie myślę, gdzie to dokładnie może być. Bo po co? I co? No i znowu był bliżej, no kurde no. Pod dupnicą byliśmy, ha, haha, dupnica, dupa, haha. Niedobrze, niedobrze. Nie podoba mi się to. Żółte blachy. Low kamera. Stara kamera. Eee... Dobra, no to nie jest Sri Lanka. To już wiemy. To jest jakiś hindi, czy jakiś tam inny język, nie wiem, nie znam się na językach w Indiach.
Co tu mamy? A. Okej. Okay. Się nie dowiem. Więc walimy w Lucknow. Najzwyczajniej w świecie. Bo zanim coś znajdę, to prędzej tam jajo zniósł tutaj, w tych Indiach. Ja się znajdę po angielsku, nie? Tak, tam w jakimś odcinku zresztą mieliśmy. No znowu był bliżej, no to jest niemożliwe. Bhopal. dwa tysiące punktów mi tylko zostało. Kurde, no. Robi się problem. Chyba to przegram. Okej. Okay. Nie no, blachy macie białe. Tylko te pyrtki mają żółte. A. Ticket counter. Czekaj, czekaj, czekaj. To jest Sri Lanka. Dobrze, to jednak jest Sri Lanka. Damy pod Colombo. Jest! Dobra, przeżyłem to. Chłop w ogóle środek Colombo walnął i też trafił. Kurde, no. Nie mam na czym przewagi wyrobić sobie. A to co? Yy, dobra, Dominikana. Santo Domingo po prostu uderzamy. Nie będę czekał. Co to jest? To jest jakiś cmentarz? Jakiś taki wymyślny, nie? Tak, to jest cmentarz jakiś. Kurde, ciekawe miejsce. No dobra, przeciwnik nie ogarnął, mamy to, wygrana. Ale ten cmentarz mnie zaciekawił. Cementerio Nacional Maximo Gomez. Ja muszę sobie to obejrzeć poza filmem, bo to bardzo ciekawie wygląda. Dobra. Ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że widzu dobrze się bawiłeś. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. I napisz w komentarzu ee, cmentarz. Będę wiedział, że obejrzałeś i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!